No, ja już po treningu. Standardowo od razu po pracy trening. Dzisiaj tak robiliśmy tak pod dynamikę troszkę biegania. Sprinty i tak głównie. Dzisiaj serie główne to były tak tarcza. Gdzieś tak około pięćdziesiąt procent. Sprinty po dwadzieścia cztery metry, tu po dwie odległości. I no tutaj wrzucę wklejkę serii, to były cztery serii robocze, tu jak najszybciej. Później też jok, serie jak najszybsze po dwanaście metrów sprinty, też około pięćdziesiąt procent ciężaru, tak około dwieście kilo, nie, dwieście trzy. No później Darek obejrzy, powie, że oszukałem. No jeszcze też na koniec trzymanie kuli, taki dzisiaj trening szybciutki, dynamiczny. No dzisiaj warunki takie troszkę śnieżne. Troszkę mi tu przypruszyło. A temperaturka dzisiaj też taki troszkę chłodek. Co my tu mamy? Minus jeden, dwa, trzy. Także też nie ma co między seriami tu siedzieć. Tylko ciach, ciach, seria za serią i lecimy. O, jest mój koleżka jeden. A już reszta uciekła. A teraz o, zaraz dreptamy do domu.